Nie chcieli. Przecież na medal Mistrzostw Świata czekamy prawie 4 dekady od czasów Piotra Fijasa. Za długo jak na nasze rozmiłowanie w skokach.
And a half, the new hill record. That is held at the moment by Risto Jussilainen, but here comes Adam Małysz to a huge roar. And again, off like an arrow, climbing in the air, climbing, going, flying, further, further. And he's out there and he's right up with Risto Jussilainen. But the telemark is the difference. Can you believe it? He's right up at the hill record distance and he's got a telemark, so he's going to get...
No i mamy Adama Małysza.
Niewątpliwie jest bohaterem tego sezonu. Jest na ustach niemal całej Polski. Wczoraj tutaj 212,5 metra. Jak spisze się w tej konkursowej próbie? Adam Małysz.
Ładnie wyszedł z progu. Troszkę te narty lewa, daleko, daleko.
Leci daleko, daleko! Chyba ponad 220 metrów, ale poczekajmy.
Adam Małysz. I już jest euforia. Na moment wyszło słońce, tam przynajmniej na najeździe. Dynamicznie. Czy skoczy powyżej 200 metrów? Pięknie! Pięknie! Pod 120 metrów. Tak, i wtedy ten znany...
Oczywiście kwalifikacje są. Czy Adam spróbuje pobić swój rekord własny życiowy? Dobry lot Adama Małysza. Piękny skok! Piękny, fantastyczny!
Małysz lors du saut d'entraînement. Il a égalé le record du monde à 225 mètres.
Premier saut d'entraînement tout à l'heure. Et regardez, c'est fantastique. Il se pose, on peut dire quand même facilement, à 225 mètres, là où Goldberger s'était posé.
50, le nouveau record du monde de Matti Hautamäki.
Alors, on surveille un petit peu l'air, c'est bien. Brise de face, ça remonte à plus d'un mètre seconde.
C'est parti pour Adam Małysz.
Surveillez la vitesse, ça va pas aller vite. 98,1, c'est lent. Mais ça passe. Ouais, ça descend.
Oh oui, ça passe, ça passe, ça passe, ça passe.
Oui.
Oh, Adam Małysz!
Non, non, je crois pas. <laughs> Nouveau record personnel pour Adam Małysz. 226, moi je vois, mais bon, on va voir.
Et demi.
Sezonie. Adam Małysz. Zobaczmy, czy Adam obroni to trzecie miejsce. 213 metrów w pierwszej serii, ale niewiarygodnie wysoko zawiesił poprzeczkę Simon Ammann. Wysoko, wysoko szybuje Małysz nad zeskokiem. Jak będzie daleko, jak będzie daleko. Pięknie, pięknie Adam, brawo, brawo. No i teraz niewiarygodna była ta wysokość Adama. 230,5 metra. Punktów straciliśmy do będących wtedy na trzecim miejscu Finów. No ale to historia, teraźniejszość, to skok Piotra Żyły. 223,5 metra, czy nowy rekord życiowy będzie u Piotrka, czy też nie? Proszę zobaczyć, jak daleko! Proszę zobaczyć, gdzie wylądował Piotr Żyła. To jest dzisiaj jego konkurs. Jaka szkoda, że tak nie skakał indywidualnie. 232,5 metra.
Żyła. Taka jest kolejność. No nie. Nie. Dobry skok, bardzo dobry, ale czy to wystarczy do zwycięstwa? Chyba nie. Do objęcia prowadzenia, bo do zwycięstwa to jeszcze daleko.
238 metrów.
Tak, tak. Wszyscy wiemy, że tam rano są najlepsze warunki właśnie do ustanawiania tych nieoficjalnych rekordów w skokach narciarskich. Do tej pory, przypomnijmy, rekord był 232,5 metra i zarówno osiągnął taką odległość Piotr Żyła, jak i Kamil Stoch. Dzisiaj się to zmieniło. Jednym
243 metry w serii próbnej. Zobaczmy, jak poszybuje teraz. Czy będzie dobre noszenie, czy będzie taki długi, znakomity lot. Będzie długi. Świetnie, brawo, brawo Piotr! Znowu niesamowicie daleko, ale są dzisiaj lata.
Nie będzie trudne. Obniżono jeszcze na dodatek do ósmej z dziewiątej.
A więc będzie miał Kamil na początku dodane punkty. 230 metrów.
Ale trzeba tyle skoczyć. 230 metrów daleko, ale stać Kamila na to. Już jest w powietrzu, ma silny wiatr pod narty, bardzo silny, piękna, nienaganna sylwetka i...
Jest!
Jest, tak, po prostu pięknie to zrobił, leciutko, tak jak powinien zrobić dwukrotny mistrz olimpijski.